Wiesz co? Uważam, że ustne rozmowy są równie dobre jak pisemne. Po co tracić czas na papierkową robotę? Serio? No to się zdziwisz, bo przy umowie użyczenia lokalu pisemna forma to absolutna podstawa. Bez niej mogą być tylko problemy. Czemu? Przecież jeśli się dogadamy, to po co te papierki? Dogadanie się to jedno, ale wyobraź sobie, że coś pójdzie nie tak. Ktoś zmieni zdanie, nie będzie chciał płacić rachunków. Bez pisemnej umowy nie masz niczego na papierze, co mogłoby cię zabezpieczyć. Aha, czyli w umowie musi być wszystko jasno określone. Dokładnie. Umowa użyczenia lokalu to potwierdzenie, że lokal jest użyczany bezpłatnie, ale wszystkie koszty utrzymania pokrywa osoba, która z niego korzysta. Ważne, żeby to było spisane. No dobra, a co z innymi kosztami, jak remonty? Użyczający nie ma obowiązku ponoszenia dodatkowych kosztów jak remonty. To należy do osoby, która użycza lokal, chyba że umowa mówi inaczej. Dlatego warto zawsze mieć wszystko na piśmie. A co z danymi stron umowy? Muszą być dokładnie określone. Jeśli to osoby fizyczne, to imię, nazwisko, PESEL, numer dokumentu tożsamości. Jeśli to firma, to nazwa,